No ale na tyle, na ile mogliśmy.
Ja rozumiem, jest tyle akcji, że i tak to jest naprawdę dużo, proszę mi uwierzyć.
Dzieci się zaangażowały, także cieszymy się, że mogliśmy pomóc.
My również dziękujemy bardzo.
Także.
Szkoła Podstawowa w Kłoczewie chętnie włącza się w akcje charytatywne, tak też włączyła się w akcję Razem dla Rodaków ze Wschodu. Udział wzięły chętne dzieci i pracownicy Szkoły Podstawowej w Kłoczewie i dzisiaj zebrane dary przekazujemy stowarzyszeniu.
Chcemy bowiem, aby nasze serca były otwarte na potrzebujących, to stamtąd płynie impuls do podejmowania działań. I chcemy, żeby oni mieli pomoc, bo kiedyś los nam na pewno się odwdzięczy za tą pomoc.
Witam Pani Dyrektor. W imieniu Stowarzyszenia Przeszłość Przyszłości chciałbym przekazać skromne podziękowanie za Wasz wielki udział w naszej akcji, a tym razem razem dla rodaków ze Wschodu.
Witam.
Proszę bardzo.
Bardzo dziękuję.
Z przyjemnością odbieram to podziękowanie z uwagi na to, iż szkoła rokrocznie bierze udział w każdej akcji organizowanej przez Stowarzyszenie Przeszłość Przyszłości. Dzieci bardzo chętnie i cała społeczność szkolna angażuje się w przynoszenie darów, bardzo chętnie składają później wszystkie dary do pudełeczek i przekazują je z serca dla Stowarzyszenia Przeszłość Przyszłości, dla naszych rodaków ze Wschodu.
Witam serdecznie na podsumowaniu dwudziestej trzeciej akcji Polacy Rodakom, którą zapoczątkował i której patronuje do dnia dzisiejszego pan senator Stanisław Gogacz. Akcja ta została połączona z akcją Razem dla Rodaków ze Wschodu, której pomysłodawcą jest Stowarzyszenie Przeszłość Przyszłości. Obie akcje w tym roku są wsparte przez Kancelarię Prezesa Rady Ministrów, albowiem uzyskaliśmy dotację docelową z przeznaczeniem na pomoc Polakom na wschodzie. Znajdujemy się w magazynie, gdzie za mną trwa pakowanie darów. W sposób szczególny chciałbym podziękować młodzieży, rodzicom, przedszkolakom, każdemu, każdemu z osobna i wszystkim naraz za to, że możemy dzięki Państwu pomagać. Naprawdę dziękuję, jesteście super.
Pomagamy z tego względu, że dobro wraca, tak? W mniejszym, większym stopniu dobro wraca, a y, przedstawiciele, którzy jadą z konwojem zawieźć te paczki, gdy przyjeżdżają i pokazują filmiki, kartki, które są napisane przez y, małe dzieci, y, którzy przekazują wdzięczność y, prze, dla nas, to jest ogromna radość, naprawdę. Serce się raduje i mamy ochotę współpracować dalej, organizować kolejne akcje.
Patrząc z perspektywy, akcja ta jest bardzo potrzebna, zarówno nam tutaj, kiedy możemy po- pomagać Polakom na wschodzie, jak również dla nich jest bardzo ważna, bo mają łączność z ojczyzną, jest, są to takie chwile wzruszenia. I później, kiedy dostajemy wiadomości, informacje, jak zostały te paczki przyjęte, jak ludzie się wzruszali, to nam też bardzo cieplutko się robi i z każdym rokiem coraz chętniej uczestniczymy, bo wiemy, że jest to bardzo, bardzo potrzebne.